Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiek. Aktualnie jestem w takim punkcie, w którym ja po prostu siadam i korzystam z komputera. Nie zastanawiam się nad tym, w jaki sposób Linux działa pod maską, co się tam takiego dzieje. Ja mam wszystko już tak ustawione, że po prostu siadam i robię, co mam robić, wykonuję swoją pracę. Natomiast aby dojść do tego momentu, jeśli chodzi o ten system, to ja potrzebowałem trochę czasu, sporo eksploracji. Ta eksploracja oczywiście doprowadziła mnie do takich kierunków, w których no, albo zmarnowałem trochę czasu, bo stwierdziłem, że to, co odkryłem, nie jest właściwe dla mnie, a na pewno popełniłem po drodze wiele błędów, które myślę wówczas, gdybym wiedział wówczas tyle, co teraz, to ja mogłem po prostu ich uniknąć. No i myślę, no przychodzi mi do głowy, że wówczas popełniłem 5 zasadniczych błędów, które myślę Wam pomogą, tym, którzy chcą rozpocząć korzystanie z Linuxa, bądź dopiero już rozpoczynają tę przygodę. Myślę, że jeśli je unikniecie już relatywnie wcześnie, to ten czas adaptacji będzie o wiele mniejszy, więc myślę, że warto poruszyć ten temat, jakie ja wtedy błędy popełniłem, bo nauczycie się czegoś na moich błędach. Zapraszam więc do obejrzenia. Błąd numer 1. Założyłem, że Linux działa podobnie jak Windows. Ja jestem użytkownikiem Windowsa od ponad 20 lat. Pierwszy system, z jakiego ja korzystałem, to Windows 95, więc nie trudno sobie wyobrazić sytuację, w której ja, mając już ten naprawdę wielki bagaż nawyków, sądziłem, że Linux może działać podobnie jak Windows. I pomimo, że ostrzegano mnie, że Linux jest inny niż Windows, że działa on zupełnie inaczej, to jednak ja, wiecie, gdy zainstalowałem pierwszego Linuxa, którym było Kubuntu, to ja próbowałem działać na nim tak samo jak na Windowsie. Po instalacji tego Kubuntu, to była wersja 6.06, tak na dobrą sprawę byłem jak dziecko we mgle. Jedyne, co było podobne w Kubuntu do Windowsa, to jego interfejs, bo on taki no był podobny do tej pory, zresztą stara się być podobny do Windowsa, no ale na tym podobieństwa się kończą. Na przykład, no gdzie jest dysk C? Gdzie jest, co to jest OpenOffice? Jak mogę zainstalować Gadu Gadu? Czemu nie działają mi MP3, tak? Gdzie mogę zainstalować programy? W ogóle, no gdzie jest Winamp chociażby? Czemu sterowniki do grafiki działają tak dziwnie? No i gdzie są moje gry? Było jeszcze gorzej, gdy szukałem informacji w internecie, bo nie ma co ściemniać. 20 lat temu zdecydowanie bardziej w Linuxie opierano się o komendy terminalowe, więc jakakolwiek pomoc w tamtym okresie polegała na wpisywaniu komendy w terminalu, co mnie osobiście bardzo odstraszało w tamtym czasie. Mało tego, wiedząc to wszystko, ja usilnie próbowałem Linuxa dostosować tak jak Windowsa, co sprawiało, że byłem jeszcze bardziej sfrustrowany, bo nie chciało to działać tak, jak ja tego oczekiwałem. I na dobrą sprawę przez tę całą frustrację ja po 2 tygodniach kończyłem tę pierwszą przygodę. 2 tygodnie trwało pierwsze korzystanie z Linuxa, więc no nie było to długo. Wtedy jednak moje podejście było zupełnie inne, bo ja nie miałem absolutnie świadomości, że ja mam przed sobą zupełnie inne narzędzie, do którego trzeba podejść zupełnie inaczej. Dzisiaj mamy rok 2024 i no, bardzo dużo się zmieniło od tamtej pory. Jest sporo dystrybucji, które niemal prowadzą za rękę. Jest to zdecydowanie prostsze już w użyciu, łatwiejsze do adaptacji. Nawet są takie dystrybucje jak chociażby Linux Mint, który naprawdę stara się prowadzić za rękę w tym wszystkim. W wielu przypadkach nie trzeba instalować dodatkowych sterowników. Dostępność wielu programów, także komercyjnych, jest coraz szersza na Linuxie, z pewnością o wiele szersza niż 20 lat temu. Nie mówiąc już o działaniu gier, które no dzięki Steamowi no już naprawdę bardzo dobrze działają na Linuxie. Nie mówimy o wszystkich tytułach, ale większość tytułów już jest zwyczajnie grywalna. Jednak dalej, pomimo wszystko, Linux jest zupełnie inny niż Windows. Pod kopułą działa on zupełnie inaczej. Jest to zupełnie odmienne podejście, więc błędem jest założenie, że wszystko, co wiemy na temat Windowsa, możemy przenieść na Linuxa. Jak więc temu zapobiec? Ja osobiście uważam, że najlepsze rozwiązanie na to jest takie, żeby otworzyć sobie głowę przy tym Linuxie. Powiedzieć sobie, że poznajemy zupełnie nowy system, jest to zupełnie nowe, obce narzędzie. Jeżeli miałeś nawyki z Windowsa, to możesz je od razu wyrzucić przez okno, po prostu siadasz i wiesz o tym, że to jest zupełnie inna bestia. Jego się zupełnie inaczej obsługuje. To my musimy się trochę dostosować na początku do niego, ale jeżeli nabierzemy doświadczenia w korzystaniu z niego, poznamy takie smaczki i niuanse, to potem my możemy go dostosować pod siebie, więc to działa w obie strony w tym wypadku. Im szybciej sobie przyswoisz myśl, że należy tutaj otworzyć głowę, być otwartym na nowe rzeczy, na poznanie może innego sposobu działania czy obsługi danego systemu, to tym będzie ci łatwiej. A mogę ci też zagwarantować, że będziesz naprawdę bardzo podekscytowany, bo przed tobą wówczas otwiera się paleta nowych kolorów i ogrom nowych możliwości. Już nie mówiąc o tym, że po prostu nabierasz nowego doświadczenia, poniekąd też dzięki temu możesz się trochę uniezależnić od tego, co do tej pory poznałeś, bo poszerzanie swoich horyzontów jest niejako oznaką niezależności. Pozwól sobie więc tutaj na poczucie ekscytacji, bo ten temat może się okazać potem dla ciebie bardzo wciągający. Więc błąd numer 1, zamknięta głowa, po prostu otwórz głowę na nowe możliwości. Błąd numer 2, sprzęt ma znaczenie. Ja się sam dałem nabrać na to, że no nierzadko jest takie stwierdzenie w internecie, że Linux działa w ogóle na każdym komputerze, na każdym sprzęcie. Owszem, można go zainstalować na każdym komputerze, ale to, czy zadziała na tym komputerze prawidłowo, no to to już jest zupełnie inna bajka, tak jak moje doświadczenie pokazuje. No i także tych, którzy oglądają ten kanał, bo i w komentarzach nieraz mi pisaliście, jakie nierzadko macie z tym problemy. Niestety Linux nie wspiera wszystkich podzespołów, czy też wszystkich zestawów komputerowych tak, jak powinien to wspierać. No i prawdą jest, no ja nie mogę odmówić tego, że Linux generalnie ma naprawdę szerokie wsparcie u różnych producentów. Wiele komputerów zadziała z Linuxem, ale są pewne smaczki i pewne niuanse, na które trzeba zwracać uwagę, żeby sobie trochę ułatwić przy tym Linuxie życie. Podam wam takich parę przykładów. Jeden z przykładów jest taki najbardziej dobitny. Gdybym wiedział, że karta AMD działa o wiele lepiej niż karta Nvidia, mówię w tej chwili o karcie grafiki, to od samego początku do takiego standardowego użytku składałbym komputery, które mają w sobie kartę graficzną AMD. Miałem komputer z kartą Nvidia, wrzucałem na nim Ubuntu, wrzucałem na nim w ogóle jakiekolwiek Linuxy. No i w przypadku kart Nvidia to jest takie, wiecie, chybił trafił. Czasami się uda, czasami się nie uda. Nierzadko wielkie problemy są z kartą Nvidia, natomiast przy kartach AMD aktualnie na rok 2024 ja nie miałem żadnego problemu. Ja pamiętam nawet, że w roku 2016 ja też miałem osobny sprzęt, on był z kartą AMD. Wtedy one miały takie słabe sterowniki, one się nazywały bodajże FLGRX czy FGLRX, no nieważne, tak czy owak, one wtedy były słabe. Natomiast na teraz się to bardzo mocno rozwinęło i jeżeli ja bym miał wybierać i miałbym możliwość wybrania sprzętu, to ja bym wybierał kartę grafiki AMD, bo to odejmuje tonę problemów po drodze. Nvidia tak wtedy, jak i teraz potrafi nieźle wkurzyć, zresztą sami to piszecie w komentarzach, co potrafi wyczyniać. Więc jeżeli chcecie na początku uniknąć takich, wiecie, ślepych zaułków związanych z jakimiś błędami dotyczącymi grafiki, bo Nvidia w tej chwili jeszcze dość mocno kuleje, to korzystajcie z AMD, jak tylko macie taką możliwość. Oczywiście z czasem może się to zmienić, to za 2, 3 czy 5 lat Nvidia może zacząć przodować, tak, być lepsza od kart AMD, natomiast na tę chwilę polecam AMD-ki. Co do drukarek i skanerów, przynajmniej z mojego doświadczenia HP-ki i Brothery sprawdzają się bardzo dobrze. Oczywiście trzeba doinstalowywać sterowniki, producent udostępnia te sterowniki, wystarczy przejść przez ten cały instruktaż i po ich instalacji wszystko działa jak należy. Natomiast z pozostałymi drukarkami czy też skanerami to też jest taki chybił trafił. Niektóre zadziałają częściowo, niektóre zadziałają w całości, a niektóre już w ogóle. Ba, niektórzy producenci w ogóle nie udostępniają sterowników do Linuxa, chyba Epson, nie wiem czy przypadkiem nie udostępnia, tutaj nie mam pewności, więc możecie mnie tutaj zroastować. Ale jeżeli zależałoby Ci na tym, żebyś miał drukarkę i skaner, takie urządzenie wielofunkcyjne, no to uderzałbym w stronę HP-ków bądź Brotherów.
Bo pomimo nawet, że sterowniki, bo przy Brotherze na przykład możesz trafić na taką sytuację, że sterowniki instalujesz za pomocą komend terminalowych, ale oni mają tam bardzo prosty instruktaż, jeżeli pójdziesz krok po kroku, nie jest to trudne, to w mig zainstalujesz te sterowniki i wszystko zadziała ci jak należy. Więc i tu trzeba uważać, trzeba uważnie dobierać ten sprzęt. Kolejny problem na ten moment, przynajmniej tak było też wcześniej i tak jeszcze zauważyłem jest teraz, to są laptopy z podwójną grafiką, czyli laptopy, które posiadają grafikę zarówno zintegrowaną, jak i dedykowaną. I nieważne, czy mówimy o kombinacji Intel plus AMD, czy też Intel plus Nvidia, ja zauważyłem, że dalej potrafią być jeszcze trochę problemy w związku z tym, szczególnie jeśli chodzi o przełączanie się między tymi grafikami. Więc jeżeli dopiero rozpoczynam swoją przygodę, ja bym nawet uderzył w to, żeby kupić osobny laptop tylko z jedną kartą grafiki, z kartą intelowską. Linux bardzo dobrze współpracuje z kartami Intela. Dzięki wybraniu takiego sprzętu, no odejmujemy sobie dodatkowy problem. Owszem, no ja mam na przykład laptopa Intel i AMD i działa to dobrze, ale mogłoby być też trochę inaczej. A wiem, że no przynajmniej wy piszecie mi w komentarzach, że przynajmniej niektóre laptopy, szczególnie jeśli chodzi o Intel Nvidia, też potrafią sprawiać trochę problemów. Ja już nie mówię o samej Nvidii, ale po prostu o samej kombinacji podwójnej grafiki. Jeszcze to potrafi być taki miks, uda się, nie uda, więc na początek, jeśli tylko poznajemy system i nie chcemy siebie odstraszyć od tego systemu, to nawet kupić sobie ze zintegrowaną kartą graficzną Intela i to pójdzie śmiało. Zostając przy laptopach, niektóre marki zdecydowanie lepiej współpracują niż inne, na przykład Dell, na przykład HP-ki, na przykład Samsungi. Przynajmniej w moim doświadczeniu Dell, nawet oni mieli, nie wiem czy do tej pory nie mają w sprzedaży stacji roboczych z Ubuntu bodajże, tak? Więc jeżeli bym miał kupować jakiegokolwiek laptopa, no jeszcze wcześniej ThinkPady były takie popularne, no to teraz to są Lenovo, więc Lenovo z serii ThinkPad też są na tyle dobre, żeby móc korzystać z Linuxa, więc jeżeli ja osobiście miałbym pójść w kierunku wybrania laptopa, to któryś z tych marek, Dell, HP, Lenovo ThinkPad, bo ma się względną pewność przy dobraniu też odpowiednich podzespołów, że Linux zadziała od strzała i nie będzie trzeba za dużo kombinować w plikach konfiguracyjnych czy przy instalacji czegokolwiek innego, to po prostu zadziała. Jeśli chodzi o pozostałe modele laptopów, no też można próbować instalować i w większości przypadków to zadziała. Natomiast ja muszę tutaj dopisać gwiazdkę, że no też może być różnie z różnymi podzespołami. Wiem, że jeszcze jakiś czas temu na przykład z Broadcomami, jeśli chodzi o adapter Wi-Fi wewnątrz laptopa, bywał problem na Linuxie. Nie wiem, jak jest teraz, bo no w tej chwili u mnie Wi-Fi działa od strzała, ja się nie muszę tym specjalnie przejmować.
No ale wiecie, no to już trzeba wtedy testować Linuxa na danym laptopie. A ja myślę, że jeśli ma się taką możliwość, no to najlepiej po prostu kupić osobny sprzęt, który jest dostosowany bardziej do Linuxa i uniknie się wielu takich problemów. Mógłbym też mówić o innych podzespołach typu, wiecie, kontrolery RGB, kontrolery pady do gier, stacje audio, czy też inne, których nie wymieniłem. Tak czy owak rozumiecie sens tego błędu. Zanim kupicie jakikolwiek sprzęt, piszcie sobie w Google'ach, czy to działa na Linuxie, poszukajcie, bo teraz nie jest trudno poszukać takich informacji. Upewnijcie się, że wszystko będzie działało jak należy i wtedy wybierzcie taki sprzęt, który jeśli nie w całości, no to w zdecydowanej większości będzie fajnie sobie funkcjonował, żeby uniknąć wielu przeszkód już na samym początku. Jeśli posiadacie już komputer, a chcielibyście poznać Linuxa, to ja myślę, że najlepszym rozwiązaniem jest kupno osobnego laptopa do tego celu, właśnie takiego dobranego pod Linuxa. Tym bardziej, że nie trzeba wydawać wielkich na to pieniędzy. Możesz nawet 300 zł czy 400 zł wydać na naprawdę starszy sprzęt. Jeśli chcemy poznać go, w jaki sposób on działa, chcemy się w jakiś sposób zaaklimatyzować, to ja myślę, że nie ma lepszego motywu niż osobny sprzęt, tak? Ten swój komputer z Windowsem, ten produkcyjny, niech zostanie sobie tak jak jest, żeby go nie ruszać, bo podejrzewam, że z niego też korzysta cała twoja rodzina. A jeżeli będziesz miał osobnego laptopa, to nawet nie będziesz się bał podejmować pewne ryzyko przy eksperymentowaniu, przy grzebaniu w tym systemie. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie na ten błąd. Błąd numer 3. Nie poznałem programów FOSS będąc na Windowsie. Ogromny udział ekosystemu Linuxowego, jeśli chodzi o programy, mają programy FOSS, czyli z otwartym i wolnym kodem. Stąd też była moja część takiej mojej frustracji, gdy zaczynałem z tym Kubuntu, bo nie dość, że miałem nowy system obcy dla mnie, to jeszcze miałem zestaw programów, których w zasadzie nie znałem, poza Firefoxem, który wtedy był bardzo popularny generalnie na świecie, ale poza Firefoxem ja nie znałem nic. Co to jest OpenOffice? Thunderbird. Jeszcze kojarzyłem odrobinę Thunderbirda, wiedziałem, że to jest klient pocztowy, ale z niego nie korzystałem, ale OpenOffice, ja nie znam żadnego OpenOffice, ja znałem tylko Worda i Excela, a tutaj jest OpenOffice Calc, OpenOffice Writer. Nie było Photoshopa, był za to GIMP, nie było Illustratora, był Inkscape, więc wiecie, dostałem od razu na twarz takiego gonga z mnogością oprogramowania, którego ja kompletnie nie znałem, nie byłem w ogóle do niego dostosowany, a to był mój błąd. Bo prawda jest taka, że wiele z tych programów jest również dostępna na Windowsie. Oczywiście na teraz programy FOSS, czyli te z wolnym i otwartym oprogramowaniem, one są o wiele lepszej jakości niż wtedy. Dlatego też ja myślę, że aby nie popełniać tego błędu co ja, warto już instalować tego typu programy na swoim komputerze na Windowsie i z nich swobodnie sobie korzystać. Raz, że dostosujesz się do tych programów, poznasz je troszkę bardziej od podszewki, a jeśli się okaże, że spełnią Twoje potrzeby dokładnie tak samo jak te z zamkniętym kodem, czy też te komercyjne, te, za które trzeba płacić, no to zdecydowanie łatwiej później będzie Ci przenieść to wszystko na Linuxa, bo to na Linuxie wszystko będzie. Nie mówię już nawet o tym, że dużo programów komercyjnych jest w tej chwili dostępna na Linuxie. No możemy tutaj wymieniać, że jest Discord, jest Skype, jest Obsidian, jest Figma, jest Slack, był jeszcze do niedawna Microsoft Teams, więc widzicie, no możliwości jest wiele, więc co ja bym wtedy zrobił, to będąc wówczas na Windowsie, pobrałbym sobie trochę tych programów, potestowałbym, jeżeli spełniłyby moje potrzeby, korzystałbym z nich regularnie jeszcze na Windowsie, a na osobno na Linuxie, jeśli już bym sobie zakupił taki komputer, no to wystarczyłoby tylko zainstalować te programy i dalej korzystać z komputera, więc i ta przesiadka byłaby zdecydowanie płynniejsza. Oto przykłady zamienników, które możesz sobie sprawdzić już dziś. Jeżeli korzystasz z przeglądarki Google Chrome, bądź też Microsoft Edge, jeżeli ktoś w ogóle korzysta, no to może korzystać sobie z Firefoxa. Jeżeli ktoś potrzebuje korzystać z Outlooka, no to w warunkach domowych wystarczy Thunderbird. Zamiennikiem Worda czy Excela jest LibreOffice Writer i Calc. Jeżeli potrzebujesz zamiennika Illustratora, no to mamy Inkscape'a. Jeżeli potrzebujesz zamiennika jakiegoś edytora wideo, no to do takiego domowego użytku Kdenlive nada się wyśmienicie. Tu też rozumiecie motyw, tak? Poszukajcie sobie w internecie, jakie są alternatywy do programów, z których zazwyczaj korzystacie na Windowsie. Zobaczcie, czy one też są dostępne na Linuxie. Zainstalujcie je sobie na Windowsie, korzystajcie sobie trochę czasu. Jeżeli się okaże, że spełni to wasze potrzeby, a jeszcze do tego wam się to spodoba, no to droga wolna, jeśli chodzi o przesiadkę na Linuxa, będzie wam po prostu o wiele łatwiej. Błąd numer 4. Za dużo czasu poświęcałem na wybór pierwszej dystrybucji. Po dobraniu sprzętu i oprogramowania czas na wybór dystrybucji. Tu na początek zalecam korzystanie z Minta. Dlaczego? Ja na to już zrobiłem osobne wideo, ale ja osobiście dużo czasu straciłem na to, żeby wybierać, która dystrybucja ma być tą pierwszą, tak? Czy to ma być Ubuntu, czy to ma być Kubuntu, czy to ma być w tamtym czasie PC Linux OS był bardzo popularny. Trochę czasu na to poświęciłem, trochę czasu na tym straciłem. Wiecie, dokonywałem paru takich eksploracji, które nie były w istocie potrzebne. Wystarczyło, że wybrałbym tę jedną taką gotową dystrybucję. Teraz jest o wiele łatwiej, bo Mint jest takim fajnym zestawem oprogramowania, który z marszu można używać i dla początkującego jest on wyśmienity. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby potem, gdy się nabierze doświadczenia, zmienić sobie tę dystrybucję na ładniejszą, może trochę bardziej eksperymentalną, ale na początek, żeby poznać sobie system, nie marnujcie tutaj czasu, wrzućcie sobie na tym komputerze Minta do zdecydowanie słabszych komputerów z wersją XFCE. Jeżeli chcecie coś takiego nieco lepszego i wasz sprzęt na to pozwoli, no to wrzucajcie sobie to główne środowisko graficzne, czyli Cinnamonkę. Na ten moment najważniejsze jest to, żeby nauczyć się obsługiwać samego Linuxa. Nieistotna jest w tej chwili dystrybucja. Ważne, żeby na wstępnym etapie Nie celować za dużo przed oddaniem strzału, bo to będzie zwyczajnie strata czasu. Więc moja sugestia, Linux Mint, nie zastanawiajcie się nad tym, wrzućcie to i korzystajcie do woli. No i błąd numer 5. Miałem za duże wymagania już na starcie. To jest chyba największy błąd z wymienionych, że ja ze swoim doświadczeniem na Windowsie i wiedząc o tym, że istnieje inny system operacyjny jak Linux, od razu z góry założyłem, że to ma działać z marszu na starcie, że ja od razu do tego też się przystosuję, że wszystko będzie mega płynne, że wszystko będzie działało już w 100% od samego początku. No ale to tak nie działa. Musimy mieć wszyscy świadomość, że Linux jest zupełnie inaczej rozwijany niż Windows czy Mac. Zupełnie inaczej. W tej chwili oczywiście definiuję Linuxa jako cały ekosystem oprogramowania wraz z jądrem Linuxowym, tak? Dosłownie Linux to jest samo jądro, a to, co jest wokół, jakby no nie jest nazywane Linuxem, ale przyjmijmy na potrzeby tego punktu, że nazwiemy to Linuxem, czyli środowiska graficzne, zestaw oprogramowania, który wokół tego jądra jest, programy użytkowe, wiecie, cały ten ekosystem. Na ten moment nazwijmy, że to jest Linux. W tym kontekście Linux nie ma startu do Windowsa czy Maca, bo porównajmy sobie z jednej strony Linuxa, który jest rozwijany w dużej mierze przez pasjonatów, przez wolontariuszy, którzy robią to w wolnym czasie, nie mają na to specjalnie pieniędzy, bo nie mają dobrego źródła finansowania, bo wszystko jest wspierane przez datki. Co innego samo jądro Linuxowe, bo jądro Linuxowe jest bardzo wspierane przez korporacje, ale jeśli mówimy o całym ekosystemie wokół, no to głównie rozwijają to pasjonaci i rozwijają to dla samej idei otwartości oprogramowania, dla samej idei podzielenia się ze światem tym, co mają do zaoferowania. Z drugiej strony mamy takiego giganta, takich Goliatów, tak jak Microsoft czy Apple, którzy mają wszystko, cały proces wytworzenia dopracowany tak szczegółowo, pompują w to grube pieniądze, pracuje nad tym to na programistów, to na testerów, UX designerów, artystów, a także menedżerów projektów. To sensownym stwierdzeniem jest, że to jest właściwie cud, że możemy korzystać z Linuxa tak jak on tutaj jest i że w tej chwili jest to na tyle rozwinięte, że to działa do domowego użytku dla każdego. Dlatego też zanim rzucisz bluzgiem, że coś nie działa tak jak powinno, że coś jest inaczej ustawione, nie tak jak powinno według ciebie być, albo że coś naprawdę nie zadziała, to ugryź się w język, zastanów się nad tym, co ja przed momentem powiedziałem, weź głęboki oddech i spokojnie. Nie mówię przez to, żeby nie wymagać odpowiedniego poziomu od oprogramowania, które jest na Linuxie, bo jakby nie o to mi chodzi. Trzeba wymagać, żeby był coraz lepszy, żeby coraz więcej osób mogło się na to przesiąść, ale wiecie, jeżeli macie świadomość tych dysproporcji, tak, między komercyjnym oprogramowaniem a rozwijanym tak naprawdę społecznościowo przez wolontariuszy, no to ta frustracja, jeżeli coś się stanie po drodze, będzie z pewnością o wiele mniejsza. Dlatego najlepsze podejście, jakie tutaj warto mieć, to jest nie spodziewaj się niczego, absolutnie niczego, przetestuj to sobie, Korzystaj sobie parę tygodni, zobacz, czy będzie to dla Ciebie odpowiadało. Jeżeli coś nie będzie odpowiadało, spróbuj to zmienić, bo Linux jak najbardziej zachęca do tego, żeby zmienić pewne parametry. A najważniejsze to jest dać sobie czas, bo wszystko co nowe, co obce, przy poznawaniu tego wymaga czasu. A nuż okaże się, że to będzie coś, co sprawi Ci niezłą frajdę, coś, co na tyle Cię wciągnie i złapiesz takiego bakcyla, tak jak ja. Chodzi o to, żebyście sobie dawali ten czas, bo wszystko co inne, czego nie poznawaliśmy do tej pory, a chcemy to poznać, no wymaga zwyczajnie czasu, po prostu wymaga czasu. I myślę, że to z mojej strony tyle. To jest takich moich 5 błędów, które ja osobiście popełniłem na początku i gdybym wtedy wiedział o nich trochę więcej i miałbym takie swoje podejście zupełnie inne, to myślę, że zdecydowanie łatwiej byłoby mi się dostosować i nie trwałoby to lata, tylko podejrzewam, że maks parę miesięcy i byłoby zdecydowanie lepiej. A niektórzy bardzo szybko się teraz dostosowują, bo tak jak mówiłem, są takie dystrybucje, w których naprawdę łatwo to idzie. Dziękuję za to, że poświęciłeś mi swój czas. Mam nadzieję, że to wideo szczególnie dla Ciebie początkującego będzie mega przydatne. Jeżeli uważasz, że to, co powiedziałem, było wartościowe, to jak najbardziej daj lajka, podziel się tym ze wszystkimi. Tymczasem ja dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia następnym razem przy następnym wideo. Cześć!